Jako wieloletni miłośnik piwa zabieram Was w podróż po Belgii, kraju piwnej magii i bogatej historii. Belgijskie piwowarstwo sięga średniowiecza, gdy mnisi w klasztorach zaczęli warzyć swoje pierwsze receptury. Wyobraźcie sobie opactwa trapistów, gdzie narodziły się style dubbel i tripel, mocne, złożone piwa dojrzewające przez wieki. To one ugruntowały legendę belgijskiego piwa. Dziś Belgowie wciąż eksplorują tradycję z pasją. Jednym z najbardziej ikonicznych piw jest Duvel, mocny, jasny ale. Sam odkryłem Duvela jako klasyczny przykład Belgian Golden Strong Ale, złocisty, mocno nagazowany, z wyraźnym chmielowym aromatem. Kolejny przykład? Kasteel Donker, Belgian Strong Ale. Poznałem go jako piwo o głębokiej, owocowo-słodowej nucie, idealne przy kominku. Belgowie potrafią łączyć słodycz z delikatnym łodyżkowym finiszem. Kasteel Rouge, wyjątkowy blend Kasteel Donker z macerowanymi wiśniami. Rubinowa barwa i różowa piana, aromat wiśni z nutami karmelu i tofi. Pełne, owocowe ciało z delikatną kwasowością, idealne jako deser lub do powolnego kosztowania. Belgijskie piwa możesz zamówić w naszym sklepie internetowym www.zinniejbeczki.com.pl lub w sklepie stacjonarnym w Płońskim Rynku, plac 15 sierpnia 6.